Tak jak już było zapowiedziane tydzień temu i tak jak we wstępie też ksiądz proboszcz wspomniał, rzeczywiście zaczynamy ten święty czas rekolekcji w trochę innej konwencji, innej formie, ale może i dobrze, bo skoro zmienia się rzeczywistość, skoro pewne rzeczy się zmieniły radykalnie, to też i my sami potrzebujemy jakoś być otwarci na wszystko to, co się dzieje wokół. I moi drodzy, dzisiaj wraz z wami chcę zatrzymać się nad słowem. Ktoś by mógł powiedzieć, no ale nowość, no a czym żyje Kościół? No pewnie, że żyje słowem, ale jak rozumiano w ogóle słowo w tym świecie, w którym jest Maryja, w którym ona jest zanurzona, bo przypomnę wam tylko, być może ktoś pamięta, może niektórzy z was zapomnieli albo nie pamiętają, że ta kobieta, dziewczyna, do której mówi anioł, ma w granicach 12-14 lat. Czyli można powiedzieć, że bardzo młoda dziewczyna, żeby nie powiedzieć dziecko, bo pewnie to były też inne warunki, inna rzeczywistość i pewnie to dorastanie Najświętszej Maryi Panny było radykalnie różne i nie można stawiać znaku równości między naszą 12- czy 14-latką, a Żydówką w tym czasie, kiedy Maryja właśnie usłyszała tę nowinę od anioła. Ale zanim przejdziemy do tej sceny, która jest bardzo cenna i warto jeszcze głębiej ją zrozumieć, przyjrzeć jej się, to Maryja jako Żydówka słyszała dabar, czyli słyszała słowo. Ale co oznaczało dla niej słowo, dla jej narodu? Dla przeciętnego Żyda słowo oznaczało nie tylko wypowiedzianą treść, ale i rzeczywistość. Czyli mówię, jest, staje się. Mówienie i rzeczywistość, czyli mowa, słowo, konkret. Ja przypomnę tylko, że świat, w którym żyła Najświętsza Maryja Panna, to nie był świat pustych idei, czegoś górnolotnego, tylko to był świat, w którym wszystko było konkretne, dlatego język hebrajski kompletnie nie rozumie jakby abstrakcji. I też ten świat jest radykalnie różny. Czyli mówiąc tak bardziej konkretnie, jeżeli mówię do kogoś z was, za pół godziny będę u ciebie, to znaczy się, że to już jest. Czyli ty masz pewność, że ja się u ciebie zjawię. To jest całkiem inny rodzaj funkcjonowania.
Czasami nam trudno zrozumieć takie słowo, ponieważ przez to, że jesteśmy jednak ludźmi cywilizacji zachodniej, czyli gdzieś abstrakcja, intelekt, to czasami traktujemy trochę jak słowo, jak taką starą szafę. A co robimy w starej szafie? Otwieramy ją na całą szerokość i teraz tak, aha, to jeszcze się przyda, to już nam się nie przyda, więc wyrzucamy. O, to jest jeszcze ładne. W żadnym wypadku. W tym świecie, w którym żyje Maryja, w którym funkcjonuje słowo, niesie w sobie zobowiązanie, czyli Bóg nigdy nie wypowie obietnicy, która miałaby być niezrealizowana. Nie ma żadnej możliwości takiej, w ogóle kompletnie. Dlatego kiedy Bóg wypowiada obietnicę, to naród wybrany już wznosi ręce, uwielbia Boga i mówi: bądź uwielbiony Boże, bo Twoje obietnice już się spełniły. Oni nie mają żadnych wątpliwości. To jest naród, któremu moc Boża, jego działanie w konkrecie towarzyszy nieustannie. I Maryja wzrasta w takim świecie, ona chłonie tę rzeczywistość, jest córką tego narodu i nie funkcjonuje inaczej. Więc kiedy przychodzi anioł, Łukasz, oczywiście spisując Ewangelię w języku greckim, mówi chaire ke charitomene. Chaire ke charitomene. Czyli raduj się, pełna łaski. Raduj się. Tutaj mamy przekład, bądź pozdrowiona. Raduj się. To jest, słuchajcie, zadziwiające, że to samo słowo chaire, wyobraźcie sobie, używają oprawcy Jezusa, kiedy kpią z Niego, kiedy Mu się kłaniają, kiedy Go opluwają, kiedy mówią prorokuj, kto cię uderzył, to kłaniając Mu się mówią chaire. Ktoś może powiedzieć, no ale z czego on się ma radować? Ale widzimy, że to słowo może w sobie zawierać różny ciężar. Kiedy Bóg mówi do Maryi, raduj się, to chce z całą stanowczością podkreślić w tym swoim słowie, jestem z Tobą. Gdziekolwiek pójdziesz, ja będę Tobie towarzyszył. Cokolwiek uczynisz, ja będę Ci błogosławił. Więc raduj się. To jest moc słowa. Na poprzednich Eucharystiach, kiedy mówiłem właśnie tą naukę rekolekcyjną, to też dzieliłem się swoim marzeniem. Wiecie co, mam takie marzenie. Takie marzenie, że któregoś dnia w tym mieście, Białogardzie, Zamknę oczy i zacznę marzyć. Jakie będzie moje marzenie? Że wychodząc z tej świątyni, w waszych domach, codziennie weźmiecie Słowo Boże i tak jak Najświętsza Maryja Panna, będziecie doświadczać Jego mocy. Będziecie z tym Słowem współdziałać, współpracować. To Słowo będzie w was żywe. Ono będzie do was przemawiało, czasami będzie budziło w was jakąś trwogę, lęk, czasami będzie źródłem ogromnej radości, ale zawsze będzie dawało nadzieję. I to jest moje marzenie. Dlaczego? Dlatego, że jak otwieram oczy, to mam wrażenie, że wcale tak nie jest. Jeżeli ktoś rzeczywiście uważa inaczej, to niech wstanie i powie, to nieprawda, u mnie nie ma dnia bez Słowa Bożego. Bądź teraz świadkiem i powiedz, bo jeżeli rzeczywiście czytasz Słowo Boże, to Bóg cię teraz uzdalnia do tego, żeby wstać i powiedzieć, nie, ja czytam Słowo Boże, przyjmuję je, żyję nim. Nikt ci tego nie zabroni. Wstać i powiedzieć, być świadkiem. Oczywiście ktoś powie, no ale po co mam z siebie robić widowisko? To nie chodzi o widowisko. Tylko Słowo Boże ma tak wielką moc, że uzdalnia do rzeczy niemożliwych. Zwykłą, prostą dziewczynę z Nazaretu, mimo że potem Kościół potwierdzi w jej życiu prawdę, niepokalanie poczęta, bez grzechu, sądzicie, że ona nie zmagała się ze Słowem? A czym jest to zdanie, jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Maryja mówi do anioła, nie jestem naiwna. Wiem, że żeby mieć potomstwo, potrzebuję współżycia z mężczyzną. Nie ma innej drogi. Wiem o tym bardzo dobrze, więc jakże to się stanie? Jestem czysta, jestem nietknięta, więc jakże się to stanie? I anioł jej odpowiada, Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Być może dla nas to jest niezrozumiałe, ale kiedy chwała Boża zstępowała na namiot spotkania, gdzie Mojżesz się modlił, to ta moc Boża była tak ogromna, że osłaniała namiot i Mojżesz nie mógł wejść do namiotu na modlitwę.
I Duch Święty to samo uczyni w Maryi. Tak wielka będzie obecność Boga w niej samej, tak bardzo Bóg przeniknie jej ciało, jej duszę, jej serce, wszystko, kim ona jest. Że oto święte się narodzi i będzie nazwane Synem Bożym. I spójrzcie, co czyni Maryja. Maryja przez słowo staje się silną kobietą. Jak wygląda postawa silnej kobiety? Silna kobieta przede wszystkim nie wpada w histerię. I Maryja nie łapie się za głowę, nie biegnie do Józefa i mówi: Józefie, co ja mam teraz zrobić? Bóg mi powiedział, że zostanę matką Syna Bożego i co my teraz zrobimy? Przecież to nie twoje dziecko. Nie. Ona idzie, krucha, prosta kobieta, kilkadziesiąt kilometrów do swojej krewnej Elżbiety i uwaga, podkasa rękawy i zaczyna jej pomagać, czyli służy. Mało tego, dzieje się coś, co jest naprawdę, to też już mówiłem na poprzednich Eucharystiach, niech mnie wszystkie kobiety najwyżej ukamienują po Eucharystii, ale dzieje się coś niesamowitego. Jest bardzo trudna sytuacja, powiedziałbym sensacyjna, a dwie kobiety spotykając się ze sobą nie plotkują, tylko uwielbiają Boga. To tylko Słowo Boże ma taką moc. Bo jak się pojawia sensacja, to i mężczyźni, mówiąc niestereotypowo, ulegają czasami pokusie, a ty słyszałeś? Ale kobiecie, żeby nie ulec, że kobieta, żeby nie uległa takiej pokusie, to naprawdę musi być silna Słowem Bożym. A jeszcze dodać coś od siebie, no rewelacja. To tylko Słowo Boże ma taką moc, żeby kobietę tak przemienić. I tylko Słowo Boże sprawia, że Józef nie oddala Maryi, ale przyjmuje ją do siebie, nie kombinuje, bo na początku próbuje. Zobaczcie, chcecie być odważnymi, silnymi, pełnymi mocy niewiastami? Chcecie być odważnymi, pełnymi wierności i takiej odwagi i takiej czystości mężczyznami, a nie tchórzami, którzy podkulają ogony i uciekają przed odpowiedzialnością? Sięgajcie po Słowo Boże. Ja dzisiaj daję wam gwarancję.
Jeżeli codziennie będziesz sięgał po Słowo Boże, jeżeli codziennie to Słowo będziesz przeżuwał, tak użyję takiego ostrego określenia, nie będziesz tym samym człowiekiem. Nigdy. Bo Bóg będzie współpracował z tobą dla twojego dobra i wskaże ci drogi, których ty sam, ani inny człowiek, ani ktokolwiek znaleźć nie jest w stanie. I dzisiaj, rozpoczynając te rekolekcje, tak naprawdę rozpoczynamy nawrócenie. A nie ma piękniejszego nawrócenia niż usłyszeć Słowo Boże, przyjąć je jako swoje. Dlaczego? Dlatego, że z takiego nawrócenia bierze się wiara. Jeżeli Słowo Boże staje się moje, bo ja nie mam nic przeciwko temu, żeby ktokolwiek z was przystąpił do spowiedzi. Ale jeżeli przystąpisz do spowiedzi i nie będzie w twoim życiu słowa, które będzie ciebie kierowało, będzie lampą dla twoich stóp i światłem na twojej ścieżce, to diabeł wszystko zabierze. I będziesz się potem dziwił, że twój stan będzie gorszy niż przed spowiedzią. Dlatego niech Słowo Boże będzie naszym wychowawcą, niech Słowo Boże nadaje kształt naszemu działaniu. Jak Bóg obiecuje, nie ma możliwości. Dotrzyma obietnicy. Dlatego jeżeli karmisz się Słowem Bożym, przyjmujesz je codziennie, to już dzisiaj możesz podnosić ręce w górę jako zwycięzca. Nikt i nic ci nie pokona, jeżeli Słowo Boże jest twoim orężem. Weź w rękę miecz ducha. To jest Słowo Boże, mówi apostoł. A w drugą rękę tarczę wiary. I jesteś wtedy rycerzem. I nikt i nic nie uczyni ci krzywdy, bo Bóg jest w tobie i przez ciebie działa. Amen.